Witam. Mam dzisiaj 12 luty. Jestem z kolegą w terenie. Kolega rano podniósł świeżego parostka. A teraz tutaj strzegłem taka jelenia. Jakiegoś małego zrzucika. Idziemy, zobaczymy, co to jest. Ósmak. Nieduży. Ale jest zawsze coś. Oko cieszy.
Siema wszystkim. Wybrałem się na zrzuty. Idę, idę, idę. Patrzę, a tu taka kurwa knaga leży.